Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. Mecz skomentuje dla Państwa duet Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapinamy pasy i lecimy, proszę Państwa. Już za chwilę mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. To, co już można powiedzieć, to to, że czeka nas prawdziwa uczta. Same delikatesy.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek. W każdym razie tego nam właśnie życzę.
Widzimy teraz wyjściową jedenastkę drużyny gospodarzy. Wyjdą na boisko w formacji 1-3-4-3.
To taktyka stworzona do atakowania skrzydłami, bo w fazie ofensywnej boczni pomocnicy wspomagają skrzydłowych, a ci przesuwają się do środka pola. W tym przypadku ważny jest jednak błyskawiczny pressing po stracie piłki, bo inaczej można nadziać się na kontrę, w której obrońcy zostaną pozostawieni samym sobie w obliczu liczniejszego przeciwnika.
Oto jedenastka drużyny przyjezdnej na to spotkanie. Zdecydowali się na grę 1-4-3-3 z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. A teraz będzie dobra okazja. To może być czerwona kartka. Jak sędzia zinterpretuje ten desperacki faul? Niekiedy czerwone kartki budzą kontrowersje, ale tutaj sprawa jest oczywista. Nie można tak grać w obronie. Nieprzepisowe przerwanie akcji.
Otóż to, z tego musiałaby być bramka. Takie faule zabijają piękno gry i są niebezpieczne.
Świetna i pewna interwencja bramkarza po tym rzucie wolnym.
Nie patyczkował się teraz z przeciwnikiem. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Offside.
Szkoda, byłaby szansa.
Dobrze się tu teraz zastawia. Łatwa strata, szkoda. Będzie groźnie, prostopadłe podanie. Gol! Brawo! Proszę spojrzeć, jak świętują tę szybko zdobytą bramkę.
Popatrzmy, jak wspaniale wymierzył to prostopadłe podanie. Nie było spalonego. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
No to mamy 1-0. Ivanov. I strata. Fatalne zagranie. Poradził sobie z przeciwnikiem. Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Obrona, ale piłka w grze. Świetny to był strzał i byłby piękny gol, ale piłka opuszcza boisko.
Pech strzelca, wielkie szczęście bramkarza.
Wytrzymać ten napór, nie stracić piłki. Michał Kopczyński na posterunku spokojnie przechwytuje teraz piłkę. Wyszedł sam na sam, uwaga! Pewna interwencja, łatwy strzał.
Dobry teraz pomysł rozegrania akcji. Wydawało się, że będzie groźnie, ale sędzia odgwizduje spalonego.
Słuszna reakcja na linii, spalony oczywisty, choć nie zabrakło tutaj dużo. Szkoda, bo ładnie się rozwijała ta akcja i gdyby to wyjście na pozycję nastąpiło trochę później, to mogłoby coś z tego być. Ale pomysł dobry, to na pewno.
No nie, tak nie można podawać. Ale szatak teraz na piłkę.
Miejscowa drużyna zdominowała posiadanie piłki, goście z rzadka mogą ją powąchać. I w sumie czemu nie, skoro prowadzą, a drużyna przeciwna ma trudności z przekuciem przewagi w posiadaniu na bramki. Byle tylko to się w końcu nie zemściło.
Dobrze wybrał moment ataku, ma piłkę. Świetne, prostopadłe podanie. Gol, proszę Państwa! To może być rozstrzygające trafienie. Mają już dwie bramki przewagi.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Gdyby tego nie wykorzystali, okryliby się wstydem. Przewaga 2 na 1. To musiała paść bramka.
No to mamy 2-0. Dobra interwencja, rywal bezradny. Ładna piłka w uliczkę. I broni bramka! Czy wykorzysta tę okazję? I mamy strzał! Ale strzał zablokowany. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry. Po 45 minutach goście prowadzą.
W pierwszej połowie zagrali naprawdę nieźle i chyba zaskoczyli.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania.
Spokojnie grają piłką, szukają okazji do zagrania w pole karne. Teraz dobre zagranie, czy potrafią to wykorzystać? Zablokowany ten strzał. Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Ivanov mija obronę tym podaniem. Ojojoj, tak spudłować to jest sztuka.
Piłka poleciała daleko od bramki, a golkiperowi nawet ciśnienie nie wzrosło. Kiepski strzał.
Znakomity teraz odbiór. Odzyskują piłkę. No i zmiana posiadania piłki. Jest podanie. Jak to się rozwinie? To musi być gol! I tak, gol! A więc zwiększają przewagę do 3 bramek. Podwyższyli zatem stan spotkania na 3-0. Świetnie teraz w obronie. Wyczekali rywala. Znów są przy piłce. Uderza na bramkę. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Uwaga, wychodzi sam na sam. Dalej jest ciekawie. Zrobił to! Trzeci raz umieszcza piłkę w siatce. Co za występ!
Faktycznie, kiedy jest w takim gazie, jest wprost nie do zatrzymania. Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
Mamy już zatem 4-0.
Mocne, czyste wejście. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Przy piłce Michał Kopczyński. Ale nic z tego! Górą bramkarz!
To był bardzo trudny do obrony strzał.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Daleka piłka z rogu. No cóż, nie popisał się wykonawca. Bramkarz łatwo łapie. Dobrze się ustawiają, rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce. Dostaje piłkę. Co teraz z nią zrobi? Przy piłce Jan Grzesik. Sędzia się nie waha i gwiżdże po tym zagraniu. Rzut karny. I piłka w siatce. Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne.
Zobaczmy powtórkę tego karnego. W takich sytuacjach technika schodzi na drugi plan, a tak naprawdę liczy się zimna krew. Nie można było tego spudłować.
Obecny wynik 4-1. Dużo miejsca na skrzydle, może zaatakować. Będzie centra, czy raczej zejdzie do środka? Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki. Piłkę przechwytują rywale. Udało się przerwać atak. Mogło być niebezpiecznie. Ma teraz dobrą okazję. Ładnie się ten atak rozwijał, ale rozpoczną teraz od bramki. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. I kończy nam się ten mecz. Po